Huh? Packing the mail, it's gone. Uh, she like I smell cologne. Yeah. I just signed a deal, I'm on.
Siemaneczko wszystkim w kolejnym odcinku w grze Last Day on Earth. Yy, dobra, jak wiecie, Choppera już mam skończonego, także dzisiaj sobie go przemalujemy i otworzę w bunkrze Alfa trzy skrzynie kolejne. Także zobaczymy, co mi dropnie, zwłaszcza z czerwonej skrzyni, znaczy za czerwone tikety. Także przemaluję sobie teraz yy, Choppera. Nie mam, mam dwa patterny ty, tylko, także nie mam dużego wyboru. No ale ten blotter mi się nie podoba, także zdecyduję się na tego chyba na chwilę obecną nukleara. Nuklear. Myślę, że jest fajny. Zielony taki jaskrawy. No też, też yy, może mi wy, może mi jakiś dropnąć ze skrzyń. Inny fajny. To może na chwilę obecną pójdziemy szybko, otworzymy i zobaczymy. Jak nie będzie to, jak nie będzie żadnego patternu, no to sobie już przemaluję na to, na ten co będę, no właśnie na ten nuklear i będę na chwilę obecną na nim sobie jeździł z tym wyglądem, dopóki czegoś ciekawszego nie znajdę. Chciałem jeszcze dzisiaj farmę odwiedzić, no ale zobaczymy, nie ma żadnego restopu. Też byśmy pojechali, ale nie ma na chwilę obecną. Dobra, zobaczymy może jak wyjdę. Także idę pierw do bunkru Alfa. No i chciałbym, tak jak mówię, właśnie farmę odwiedzić. Też sobie tą skrzynię otworzyć. No ale nie ukrywam, że mi trochę tam pójdzie tej broni. No ale chociaż raz bym chciał pójść. Mimo że tam za bardzo się nie opłaca, bo dużo wszystkiego idzie, a słaby lód. No ale można to jakoś rozegrać, że są sposoby, że można rozegrać to, że dużo się nie traci wszystkiego. No ale to trzeba techniką. No zobaczymy. Myślę, że wybiorę się tam, ale zobaczymy, czy teraz, czy w następnym odcinku. Na razie idę otworzyć sobie tę skrzynię. Już dawno w sumie miałem, ale jakoś tak czasu nie miałem, ale na spokojnie. No i co, będę kolejne zbierał. Tylko czekajcie, ja sobie to odłożę, co ja tu mam. Pierw otworzymy sobie wejście. cztery, cztery, siedem, piętnaście. No i dobra. Co ja tu mam? Aha, no tak, no przecież muszę wziąć tikety. No jak widzicie, Czerwonego będę musiał, czerwonych będę musiał dużo zbierać. Na zielone i żółte mam. Yy, to sobie na razie zostawmy. Mi tu jest na górę. A, miałem jeszcze do chopera sobie wsadzić. Dobra, ale na chwilę obecną tak weźmiemy. O. W sumie apteczki, bandaże mam. Trochę dropnę jeszcze. To może i się zdecyduję na tą farmę. Tak, myślę, że tak. Tylko nie wiem, czy w tym odcinku, czy w następnym. Zobaczymy. Mm, dobra, oczyścimy sobie tutaj ten teren. O, i kolejny ticket. Szkoda, że nie mam tego palucha zombiaku, zombiaka. To bym otworzył sobie tutaj właśnie. No ale niestety nie mam. Ciężko znaleźć, powiem szczerze. Raz mi tam, raz tam gdzieś znalazłem, to, to już nie pamiętam. Ogólnie jeszcze planuję nagrywać jedną gierkę survivalową. Y, y, a jaką to Grim Soul. Nie wiem, czy byście chcieli. Myślę, że w następnym tygodniu bym wrzucił jakoś tak odcinek dwa. No i zobaczymy, jak się przyjmie. Jest to fajna gra survivalowa w średniowieczu. No ale to nie wiem, dajcie znać, czy chcecie Grim Soul. Możecie sobie zobaczyć na sklep Play. Ogólnie ja, bym, ja na pewno zagram, ale właśnie tak myślę, czy na kanał nagrywać, ale myślę, że parę odcinków na pewno będzie. Jak dobrze wiecie, ja nie potrafię w jedną grę grać. Co zrobić? No i dobra. Także ja otwieram pierw za zieloną i tak po kolei. Kolejne. Jeszcze tutaj nie przeszukałem. No, no, mam nadzieję, że mi tej broni trochę dropnie. Dobra, bierzemy sobie pierw za zielone tikety. No i tutaj standardowo, dobra, gloczek. Mam, o, silnik. Już do generatora mam wszystkie silniki. Teraz powiem wam szczerze, tylko kanistry paliwa mi brakuje. W sumie pewnie będę miał teraz, no ale nie wiem właśnie, czy zostawić sobie na chopera, czy użyć do tego generatora. Tak właśnie myślę. No zobaczę. Dobra, tutaj wygląda fajnie.
Teraz otwieramy sobie za żółte tikety. <laughs> Kierownica. No i znów ten nuklear. Kurczę, no czemu tak cały czas nic nowego nie dropię? Dobra, silniczek kolejny i kierownica. <laughs> Dobra, wezmę takie... Na chwilę obecną sobie to na dół zaniosę. Silniczek, dobra. Broń, no trzy bronie, no dobra, teraz otwieramy za czerwone. Czekajcie, a co tu jeszcze takiego było? A, dwa te jeszcze. No myślę, że czterdzieści już będę miał. Właśnie. Tylko właśnie nie wiem, dajcie mi znać, czy, czy robić sobie ten, craftować sobie ten generator i użyć na wieżę. No myślę, że to jest dobry pomysł, bo strefa zimowa będzie, ale nie wiem, czy jestem jeszcze gotów tak na nią. Dobra, otwieramy za czerwone, no i niech coś fajnego, SWAT jakiś armor, bo chyba nie, nie dropnąłem jeszcze. Jest. Pięknie, pięknie. No, patrzcie, znów nuklear. Nie, to jest naprawdę zbugowane. Na cholerę mi to. Ja nie mogę z tym nic zrobić. Dobra, sześć, fajnie. Tak, tak. Mam w końcu. O, jaka maska! Gaz, gaz maska. O nie, pierwszy raz ją mam. Super. O, mam już chyba ze trzysta czterysta tych kapsli. Może bym poszedł na losowanie potem? No i dobra, broni. No i właśnie, no nie wiem. Z tą bronią czy iść na ten... Ja bym jakoś inaczej to sobie yy, próbował tą farmę zrobić. No nie wiem. I tak, patrzcie, pierwszy raz mi SWAT Armor cały. Cały set znaczy mi dropnął. Fajnie. Fajnie, fajnie. Też się szykuję trochę tak na falę do posterunku, ale to jest słabiutko z tymi broniami, jak widzicie. Dobra, na zieloną i tutaj na żółte będę miał przy następnym. Znaczy tutaj teraz sobie pozbieram. Czerwonych będzie trochę, no jeszcze będzie brakować niestety. E, poczekajcie, chcę sobie zobaczyć tą maskę, bo ja nigdy nie miałem. <laughs> Spoko wygląda, powiem szczerze. A czy ta gazowa maska mi wystarczy, żeby tam y, na trzecim piętrze wejść tam, gdzie jest to takie, nie wiem jak to się nazywa, takie, ten odór taki. <laughs> Czy to trzeba mieć cały, cały komplet, cały set ubrań specjalny, żeby tam wejść? Nie wiem, dajcie mi znać. Nie wiem, tą maskę sobie zostawię. No i fajnie, mam cały ten. Super.
Jeden modyfikowany A K, trzy A K, cztery, trzy Glocki, jedno Uzi. Tylko tyle, tak? Dobra, ja sobie to na dół zniosę. Myślałem, że troszkę więcej tej broni będzie. No ale dobra. Ubranko jest, fajnie. Ja idę sobie to na dół zanieść. No i dobra, pojedziemy, pójdziemy teraz, znaczy na dół, zaniosę sobie to, nie, zostawię tu, bo i tak tu będzie. I tak idę teraz przemalować tego choppera. Pierwsze moje malowanko będzie. Kurczę, na Big One'a też bym miał. Myślę, na spoko. A, bo tu mam jeszcze dwa shotguny. Nie, to jest spoko, powiem szczerze. Na Big One'a bym poszedł. Ale pierw pójdę na farmę. Na farmę. Przy kolejnym, może nie czerwonym skrzyni, przy kolejnym openingu jakimkolwiek pójdę sobie na Big One'a. No, myślę, że będzie to dobre. Też chcę spróbować. Nie będę na pewno często tam chodził, ale chcę pójść. Dobra, ja wezmę sobie te silniki, wezmę do bazy, to sobie zostawię. Te bronie mogę wziąć ze sobą w sumie do bazy. Bo i tak mi to wszystkie nie będą potrzebne. Weźmy sobie tak. I ten młot. O, dobra. Na razie wezmę tak, wodę. Tylko właśnie, czy ja to... W sumie to na razie mi jest niepotrzebne. Weźmy sobie wodę. O. Zanim jeszcze przemaluję, idę szybko ten zrzut wezmę. Dobra, ja na miejscu już. I zobaczymy. O nie. Nie dadzą spokoju. Dobra. I patrzymy. Dawaj, dawaj, otwieraj. No dobra, młot się przyda, deski, kupon bierzemy. W sumie wszystko się przyda. A co tam? Telefon też. No i czas przemalować.
No i tak myślę, kolejny ruch. Farma czy Big One? Chyba na farmę przejdę się. Ale to już w kolejnym odcinku, na spokojnie. Nie wszystko naraz. Już na pewno w następnym odcinku pójdę na farmę. Już mówię z, odcinku, z odcinka na odcinek i, <laughs> i jakoś tak się zbieram i zebrać nie mogę. No ale na pewno już zaraz pójdę. No i nie uda mi się przemalować. Niestety nie mam żółtych wystarczająco. Nie spojrzałem wcześniej i brakuje mi chyba siedem żółtych. Także na chwilę obecną muszę to przełożyć. Szkoda, że tyle aż tego potrzeba, bo powiem wam, że cały czas zbierałem je. No i jakoś tak. No i zabrakło, no niestety. Tutaj potrzeba jej tego więcej, a nie, nie podoba mi się w ogóle ten, ten pattern. No ale dobra, także to muszę sobie przenieść na później. Zbierać żółte. Także to by było na tyle. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!